Yo, siemano, z tej strony Brawl i znowu jest Minecraft. Z powodu, że kolega chciał wejść na swoje konto, bo to stare. Niechcący wszedł na moje. No i Brawl Starsa przez chwilę nie mogę nagrywać. I otworzył wszystkie skrzynki, wylosował pana Pi i Franka. Bo już mam ten, ale na razie nie nagrywam, muszę jeszcze raz skrzynki, żeby nagrać opening w innym czasie. A teraz będzie odcinek, jak przetrwać na survivalu w Minecrafcie. No i tak sobie ten. No i pierwsze, co trzeba zrobić, to najbliżej po drewno chyba, tam nie wiem. Dla mnie najważniejsze to, że najpierw drewno zdobyć. Zdobyć drewno, tak? Czy tu macie drewno? Ja zawsze robię crafting. Wyjmuję to. Robię zawsze z te kilka patyków. I tak o. I teraz znowu. I teraz znowu drewno jedne. Tutaj macie tyle. Tak o. Stawiacie crafting, idziecie. Tak. I siekiera będzie teraz najlepszym rozwiązaniem. Tu i teraz tak o. Crafting. O. Gdzie ja tu kopałem? A tu kopałem. Ja wracam do tego drzewa zawsze. No i zawsze tak samo. No i tu kopiemy, kopiemy, aż... Ja kopię do samego końca tam. Aż do czubka, aż się uda. No i tylko tyle. Szybko, tak, tutaj. Bliżej lasu może. Ja zawsze bliżej lasu buduję dom, bo bardziej bezpieczniej. Tylko tutaj może tak, o. Ja zawsze w domu robię własną kopalnię, więc w innych odcinkach będziemy dać dalej, będziemy nagrywać takie odcinki z tego No o, i najlepsze będzie to, ja zawsze zapominam, że tak zostawiać, bo wtedy można oszczędzić właśnie drewno. A jak się drewno oszczędza, to macie więcej drewna na dobudowanie domu. A drzwi to o, tutaj będą. Pyk, ładne. Już 4 drewienka zaoszczędziliśmy. 2, 3, tyk. Jeszcze tylko 2 drewienka potrzebujemy. Widzicie, i podstawa domu zrobiona. No i trzeba tak cały czas drewna zdobywać. Jak sobie zdobywam drewna, tak będzie, o, już takie krótkie te drzewo. Szybciej mi to. I tak właśnie. Tu. Pyk, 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 pyk. No i tak o, tu będzie tak. Gdzie postawiłem? Nie, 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 tylko nie tu. Muszę mieć dosyć dużo drewna, żeby przeżyć. Budować. I tak będzie właśnie wyglądało. Jak będziecie subskrybować, to będzie więcej takich odcinków z tego przetrwania, z tej serii. No tak o, będzie takie okienko. No też będzie okienko. Też okienko. No tu. Oj, drewna nie ma. No i dalej po drewno. No i tak drewno się zbiera, tak o tu super. Tak. Tak się zbiera. Pik, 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 pik. No i patrzcie, z 6 takich tych już się robi 24 drewna. No ekstra. Będzie podwójna szybka. Aż podwójna. Ja sobie zawsze ten... Ja sobie tutaj takie schodki robię, że se wchodzę. Później mi łatwiej budować. O, widzicie? Że jak spadnę, sobie wejdę tu. Tak? I sobie mogę dalej dokończyć.
I tak super. Widzicie, jak szybko? Dom zbudowany w połowie. O. A wykopiemy teraz dwa pełne drzewa na wykończenie domu. Jak wygląda wykończeniowy dom? Zobaczymy. O, dobra, się skończyło tak szybko. Trzeba trochę poburzyć. Pyk, pyk. Już to tak szybko. Słabe te drzewa. Sobie idę tam na chatę. Tu. Pyk, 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 pyk. Szybciej. Już mam 39. Na razie sobie mogę wszędzie przez okno wchodzić, ale później nie będzie jak już. O, widzicie? No i tak. I tu ostatnie kółko już jest. Ostatnie kółko. Ostatnie piętro. Ja sobie robię zawsze dwa wyżej od pojedynczego okna, bo jak się łóżko postawi, to że nie będzie można, wiesz, że jak ktoś lubi skakać po łóżkach, to będzie ciężko skakać. I znowu po drewno. Już tę chwilkę drewna potrzebuję jeszcze. Dużo. No idziecie szybko, jak szybko? Cały czas dzień, a ja już większą połowę chaty mam. Wiem, że na kreatywnym szybciej się buduje, ale na survivalu też jest ubaw super. Można sobie tak właśnie budować sobie to jak chcę domy, jeszcze kopalnia będzie, różne rzeczy. No tak. O, tu super ekstra. O. Czekaj, tu. Pik, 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 pik. 36 drewna, tak? To dajmy tu crafting. Do craftingu. Dajmy tutaj drzwi. Już 3 drzwi zrobione. Jedno stawiamy. A tutaj dach robimy. Ja zawsze dach sobie robię tutaj. Tak o. Daszek zaraz będzie zrobiony. Patrzcie na styk. Jeszcze troszeczkę drewna, tylko troszeczkę, no. I zaraz po piasek będzie trzeba pójść.
Zaraz chyba będzie wieczór się robi. Piasek do szyby trzeba zrobić jakoś. Tak, będzie tu piasek. Zróbmy do 20 piasku i koniec. Ja tam zawsze robię do 20 piasku, bo już za dużo okien nie robię, ale wolę zrobić do tego 20 niż później, wiecie, później niż znowu szukać piasku, bo za mało będzie i to jest nie dziwne takie. Mamy 18. Powinno wystarczyć. Tak. Na chatę już nikt nie wejdzie, albo że mały zombiak. No to teraz tu mamy drewno, 20, o, to na pewno wystarczy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 10. No i powiedzmy, czekajcie. Musimy pomyśleć, gdzie kopalnię. Dobra, myślę, że tutaj. I tu będzie kopalnia. Wiecie, surowce wydobywać. Bez surowców będzie ciężko przeżyć, wiecie. Cyk, ładnie, super, ekstra. Już się chyba noc robi. O, teraz tak o. Tu. I pyk. I mamy już kilofa. No i kilofem tu mogę wykopać. No i się widzimy, jak zrobi się dzień. Już pierwszą noc przeżyliśmy. No survival. I to jest najważniejsze. Przeżyć pierwszą noc. O, od razu lepiej się widzi. I pyk, pyk. No i teraz pyk. I super. Oj, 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 tutaj jeden takie drewno. No to zróbmy patyka.
Patyka. Włóżmy to. I to. Będziemy mieli kamienny kilof. Ale teraz muszę iść po drewno, żeby zrobić drewniany węgiel. I pochodnie muszę zrobić. Nie z tego nie wiem, czy się da, więc wolę te normalne niż czas tracić. Dlatego wykopię z takiego. No dobra, ręką też nie przeszkadza, jak będę kopał. Czekaj. 5 drewna. O, czekaj, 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 nie wzięło się. Wow, 4 nasionka zdobyliśmy. O jacie. Tego węgla, że trochę dużo było. Będzie ekstra. Jak będzie dużo, to od razu się ten przepali, szyby się zrobi. Dobra, się skończyło. Tutaj nie zostało nic. Teraz ostatnie drewno wykopuję. Pyk. Muszę zrobić ten. Muszę zrobić trochę tych. Wiecie sami, te takie muszę zrobić te pochodnie, żeby było winno w kopalni. I idę właśnie. No i to chyba. O, jabłuszko! Co ja robię? Tu. Pyk, pyk, pyk. Nic z tego nie wychodzi, no. Nie wiem, kurde, jak ten... A, to chyba w piecu się robiło, tak? A, ja pieca nie mam, jeszcze nie stać na piec. Tak. Muszę w ciemności pokopać. Przez chwilkę. Czekaj, wejdę wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak.
Czekaj, co ja wcisnąłem? Wyjdź. To 11, okej. No to można iść i tak, o, zrobić pieca. No, gdzie on mi się tu aż jabłko wziął? No i tutaj tak, patrz to. <clears throat> Trzeba poczekać, aż się przepali. Będziemy mieli węgiel drzewny. No i się widzimy, jak się przepali ten do węgla, te drewno na węgiel się przepali. Zaraz się widzimy. A ja postanowiłem, że będę polował na owce. Pół, pół, pół. I nie macie. Co ja zrobiłem? Nie, łow, ale szczęście, że pełna i potrzebujemy taką. Jest owieczka, owieczka, owieczka. Sialala. Owieczka, chodź tu do mnie. Dzięki owcom. Dać jeszcze jedną owcę. Jeszcze jedną owcę. Ojej, jak muszę znaleźć owcę jeszcze jedną, no. Coś tu widziałem? Nie mogę znaleźć owcy, nie wiem, co się dzieje w tym Minecrafcie. No to już wiem, gdzie szukać, choć jeszcze dalej. Piasku. O, tu jest owieczka. Piu, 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 piu. Szybciej. Do owieczki, bić ją szybko. I okej. I teraz szybko na chatę. Po drodze sobie zjemy jabłuszko, żeby być najedzonym. Jabłuszko! Jabłuszko! Idę do ciebie, kochanie. Ale jestem głodny. O, już się najadłem jabłuszkiem. Dobrze, że te drewno złożyłem. O, o. No wszystko się wiem, że nie przepali, bo tego.
Ale to jeszcze, czekaj, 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 co? A ja teraz do craftingu. Jakoś tak się robiło. A. Dobra, jeszcze jedno zrobię. Jest 8 pochodni. Dobra, powiedzmy, że zrobiłem w dobrym miejscu. I pum. Tak sobie będę zbierał. Czekajcie. Pum. Tutaj jeden został. 2, 3. Ekstra jest. <clears throat> Pyk, pyk, pyk. No i ostatnia pochodnia. A i postawimy jeszcze łóżko tylko. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Cyk. Białe łóżko mamy. Tutaj. No i to na tyle w tym odcinku. Nara!